Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Wczoraj na Instastory zapytałam się Was, jaki film chcielibyście zobaczyć. Miałam swoje pomysły, ale jedna z Was napisała coś takiego. Czyli jak przeprowadzić redukcję, żeby zachować jak najwięcej mięśni i żeby nie zrobić na redukcji czegoś takiego, że mięśnie spadną, a tkanka tłuszczowa zostanie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to zrobić pod kątem treningowym, dietetycznym i suplementacyjnym na samym końcu, to zapraszam Was do oglądania dalej. Zacznijmy sobie może najpierw od treningu, jako że jest to jednak jedna z ważniejszych części e, sprawiająca, że jesteście w stanie utrzymać tkankę mięśniową podczas redukcji. Dlaczego? Dlatego, że kiedy trenujecie siłowo na masie, czy ogólnie po prostu chcecie utrzymać sylwetkę, nie zależy Wam na redukcji, no to bez problemu każdy trenuje siłowo, każdy bierze jak największe obciążenie i robicie ciężkie treningi. A kiedy przychodzi redukcja, to nagle dużo osób przerzuca się na cardio, rezygnuje z treningów siłowych albo jeszcze prowadzi taką starą metodę, którą, która kiedyś była popularna, czyli na redukcji robimy dużo powtórzeń i małe obciążenie, no bo przecież nie ma siły. I właśnie taki sposób, czyli rezygnowanie z treningu siłowego i rezygnowanie z dużego obciążenia sprawia, że łatwiej stracicie tkankę mięśniową, którą już wcześniej zbudowaliście, niż gdybyście skupili się jednak na dużym obciążeniu i na mocnych treningach siłowych. Czyli co powinniśmy zrobić? Albo utrzymujecie dokładnie to samo, co robiliście na masie czy na utrzymaniu. Mówimy tu oczywiście o obciążeniu albo ogólnie o sposobie, w jakim trenowaliście, jeżeli skupialiście się na budowie tkanki mięśniowej i staracie się nie schodzić niżej. Jasne, że na redukcji, szczególnie w późniejszej fazie, może być mniej siły i możecie mieć większe trudności, ale na to jest też jeden sposób, o którym później powiem, czyli ogólnie przede wszystkim skupiacie się na tym, żeby utrzymać duże obciążenie, żeby dalej progresować, bo cały czas chcecie się rozwijać, cały czas chcecie wywierać bodźce i uszkadzać mięśnie tak, żeby one budowały się mocniejsze, silniejsze i większe, więc progres cały czas jest bardzo ważny. O progresowaniu mówiłam Wam w ostatnim filmie, w którym poruszałam temat programowania i układania planów treningowych, no bo właśnie progresowanie jest jedną z ważniejszych części treningu siłowego. Jeżeli nie widzicie efektów, to właśnie tutaj bym się zainteresowała, czy na pewno progresujecie, czy to z obciążeniem, czyli dokładacie coraz więcej obciążenia, czy skracacie przerwy, czy zmniejszacie liczbę powtórzeń. Więc jak widzicie, jest kilka różnych metod pro- progresowania i nawet podczas redukcji powinniście o to dbać, żeby cały czas iść do przodu. No i dobra, mamy trening siłowy. Czy coś możecie jeszcze wrzucić, żeby zwiększyć aktywność, żeby było trochę ciężej? Możecie wrzucić na przykład trening typu HIIT i jest to trening, który wywołuje tak zwaną powysiłkową konsumpcję tlenu, czyli nie spalacie tu i teraz, tylko spalacie tu i teraz i potem. Dlatego, że podczas tego treningu wchodzicie w trening tak zwany beztlenowy i właśnie on przyczynia się do tego, że mamy tą powysiłkową konsumpcję tlenu, więc hity są lepsze pod kątem redukcji tkanki tłuszczowej niż cardio, ale oczywiście cardio nie musimy zaniedbywać, cardio jest bardzo dobre dla naszego zdrowia, więc jak najbardziej raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu można to cardio robić. To może teraz przejdźmy tak płynnie do, powiedzmy, takiego lifestyle'u, a nie stricte treningu czy diety. I tutaj mamy dwie kwestie. Pierwsza kwestia, niewymuszona dzienna aktywność fizyczna. Co to oznacza? Po prostu tak zwane te kroki, o których dużo osób mówi, czyli te dziesięć tysięcy kroków dziennie, to sprawia, że Wasz organizm jest cały czas aktywny, Wy jesteście aktywni i nie wygląda to tak, że na przykład przez cały dzień siedzicie przed komputerem, robicie pięć treningów w tygodniu i myślicie, że macie dużą aktywność. No niestety to tak nie działa, właśnie na najwięcej, najważniejsza jest właśnie ta taka niewymuszona aktywność i jeżeli ona jest na wysokim poziomie i włączacie do tego powiedzmy te cztery pięć treningów tygodniowo, to tak, wtedy macie aktywny tryb życia, więc warto jest zadbać o to, żeby chociażby robić jeden taki dłuższy spacer dziennie albo kilka krótszych, jeżeli macie zwierzaki, psy, no to nie ma tutaj żadnego problemu. Idziecie pieszo na siłownię i też ta aktywność wtedy się podnosi, więc to jest na pewno ważne, żeby cały czas ta aktywność była na wysokim poziomie. Może nie stricte w kontekście utrzymania masy mięśniowej na redukcji, ale właśnie w kontekście tego, żeby nie robić specjalnie cardio, tylko żeby właśnie zadbać o to, żeby aktywność fizyczna była na wysokim poziomie. I kolejny, drugi aspekt, który jest oczywisty, nie każdy jest w stanie go utrzymać, ale chodzi o regenerację i sen. Jeżeli będziecie wystarczająco spać, jeżeli będziecie wystarczająco się regenerować, czyli nie będziecie trenować codziennie, będziecie dawać ciału odpoczynek, to automatycznie macie więcej siły. Co oznacza, że na treningach możecie dać z siebie więcej i mimo y, ujemnego bilansu kalorycznego dalej macie siłę, żeby regularnie progresować z treningiem, progresować z obciążeniem i dawać trening na coraz to wyższe poprzeczki, więc czy chcemy, czy nie, sen jest bardzo ważny w naszym życiu i musimy dbać i o jakość snu, i o regenerację, no i czy chcemy, czy nie, jednak jest to istotne w treningu siłowym, no bo sami możecie zobaczyć, jak wygląda Wasz trening, kiedy przespaliście dwie godziny, a jak wygląda Wasz trening, kiedy spaliście normalnie tyle, ile Wasz organizm potrzebuje. Nie mówię, że osiem godzin, bo to też zależy od ym, osoby. Niektóre osoby potrzebują sześciu godzin, żeby się w pełni zregenerować, inne ośmiu godzin, inne nawet dziesięciu, więc to już jest kwestia indywidualna, ale Wy najlepiej wiecie, ile potrzebujecie, żeby dobrze się wyspać. No dobra, mamy treningi, mamy ten ogólno pojęty lifestyle, to teraz dieta. Co jest ważne, żeby utrzymać mięśnie? No i co jest budulcem mięśnia? Białko. Więc jeżeli jesteśmy na redukcji, musimy dbać o to, żeby mieć odpowiedni poziom białka, bo jeżeli jesteście na redukcji i wycinacie białko, zostawiacie tłuszcze i węglowodany, Czy chcecie, czy nie, więcej czy mniej, jednak ta tkanka mięśniowa troszeczkę poleci w dół. I teraz ile jeść tego białka? Zazwyczaj mówi się, żeby to było tak dwadzieścia trzydzieści gramów na posiłek. Ja staram się nie schodzić poniżej tych dwudziestu gramów, ale też rzadko u mnie na przykład jest trzydzieści gramów na posiłek. Tak staram się tak, żeby było dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów i to będzie właśnie ten dobry poziom białka, żeby utrzymać mięśnie i żeby dalej redukować, bo oczywiście tego chyba nie muszę mówić, jeżeli jesteście na redukcji, trzeba mieć ujemny bilans kaloryczny, ale właśnie nie kosztem białka, tylko oczywiście białko też może się zmniejszyć troszeczkę, jeżeli wcześniej jedliście więcej, ale schodzimy z każdego makroskładnika po trochę i wtedy patrzymy, co się dzieje. Pamiętajcie też, żeby od razu nie schodzić do tysiąca dwustu kilokalorii, tylko lepiej schodzić stopniowo, bo wtedy nie uzyskacie efektu jojo, Wasz organizm za bardzo się na samym początku nie zestresuje i wtedy przyjdzie Wam troszeczkę lepiej redukować masę tłuszczową, bo to chcemy redukować. Kolejna bardzo ważna rzecz to, żeby nie zapominać o posiłku potreningowym, oczywiście przedtreningowym również, żebyście mieli siłę, więc takie najważniejsze, można by powiedzieć, że trzy posiłki, które powinny być w ciągu dnia: śniadanie, posiłek przedtreningowy i posiłek potreningowy. Przed treningiem, żeby mieć siłę na trening, po treningu, żeby dostarczyć właśnie tego białka, węglowodanów, czyli żeby odbudować rezerwy energetyczne i żeby organizm, ciało, mięśnie mogły się już regenerować. Więc pamiętajcie o tym, żeby jeść i przed treningiem, i po treningu. Nie musicie zjeść od razu pięć minut po treningu, że nie musicie brać ze sobą em, opakowania z kurczakiem i z ryżem, tylko po prostu wracacie do domu i na spokojnie sobie jecie. I kolejna rzecz, taka powiedzmy, że bardziej ogólna, czyli skupiajcie się na tym też, żeby dostarczyć troszeczkę więcej błonnika w, do swojej diety, czyli więcej błonnika. Co to oznacza? Mniej przetworzone jedzenie, czyli ryż brązowy, e, płatki owsiane, ziemniaki, więc wybieramy to, co jest mniej przetworzone i teraz w momencie, kiedy wybieramy coś, co jest mniej przetworzone, automatycznie mamy zdrowszą dietę, bardziej pełnowartościową. Oczywiście dorzucamy tutaj warzywa, dorzucamy owoce, ale jednak fajnie byłoby na redukcji skupić się na troszeczkę lepszych wyborach niż powiedzmy, że na masie, bo zazwyczaj się mówi, że na masie to można troszeczkę odpuścić, no bo musimy dostarczyć dużo kalorii, więc można też wrzucać takie mniej zdrowe rzeczy. Natomiast na redukcji chcecie jednak troszeczkę bardziej zadbać o to, co jecie, dlatego że jeżeli będziecie jeść mniej przetworzone rzeczy, one zazwyczaj też, porównując na przykład do fast foodów, są mniej kaloryczne, więc możecie zjeść ich więcej. Jeżeli są one właśnie mniej przetworzone, będzie więcej błonnika i macie więcej siły, macie więcej jedzenia, żeby trenować ciężko. No bo jednak cały czas wszystko opiera się o trening, żeby nie schodzić w dół z obciążeniem, tylko cały czas progresować. I teraz ja też nie mówię, że dieta musi być w stu procentach zdrowa, bo nie wszyscy są w stanie jeść w stu procentach zdrowo, więc po prostu, żeby większość posiłków była jednak pożywna, zawierała warzywa, zawierała owoce, zawierała właśnie dobrej jakości białko i wtedy osiągniecie swój cel, który właśnie chcecie. Ok, to już ostatni aspekt, o którym miałam powiedzieć, czyli suplementacja.
Jasne, że wszyscy od razu chcieliby zacząć brać spalacze tłuszczu, zieloną herbatę, L-karnitynę, B C A A i wszystko. Natomiast jest jeden taki suplement, który ma realne działanie, potwierdzone wielokrotnymi badaniami i który faktycznie może wpłynąć na to, że utrzymacie siłę, utrzymacie masę mięśniową, a redukcja będzie mogła cały czas przebiegać. Jeżeli troszeczkę siedzicie, to pewnie siedzicie w tym temacie, to pewnie już wiecie, o co mi chodzi, bo chodzi mi o kreatynę. Kreatyna, tak na chłopski rozum, najprościej jak się da, sprawia, że macie więcej siły. Możecie podnosić większe obciążenie, macie więcej energii na treningu, możecie robić dłuższe treningi, mocniejsze, podnosić większe obciążenie, czyli po prostu zrobić więcej, niż gdybyście mogli zrobić bez kreatyny. I y, można ją brać na masie, można ją brać na redukcji. Można by było powiedzieć, że nawet ona bardziej jest potrzebna na redukcji, jako że dostarczamy mniej paliwa do organizmu, więc potrzebujemy więcej siły. I teraz najpopularniejsze rodzaje kreatyny to jest monohydrat i jabłczan. Warto je sprawdzić i to, i to, w zależności od tego, co bardziej Wam e, będzie pasowało i ile przyjmować, od pięciu do dziesięciu gramów dziennie. I teraz właśnie możecie na przykład robić tak, że bierzecie pięć gramów e, w dni nietreningowe, dziesięć gramów w dni treningowe. Jeżeli chodzi o mnie, bo ja też ostatnio zaczęłam brać kreatynę, to ja biorę około siedem gramów w dni treningowe i około trzech gramów w dni nietreningowe, dlatego że akurat y, ja biorę to T C M z Olimpa y, i w, w sześciu tabletkach jest sześć przecinek chyba sześć albo sześć przecinek siedem jabłczanu kreatyny i właśnie biorę trzy przed, trzy po i tyle. Możecie brać tylko przed treningiem, jeżeli akurat chcecie wziąć raz, to albo przed treningiem, albo po. Czasami się mówi, że lepiej jest po, ale są to takie niewielkie różnice, więc tutaj już bardziej co Wam pasuje. Ja akurat biorę przed i po, bo mi tak pasuje i właśnie w dni treningowe też warto brać, żeby cały czas to nasycenie kreatyny w organizmie podtrzymywać, więc nawet jeżeli nie trenujecie, to warto to przyjmować. I moim zdaniem jest to jeden z niewielu suplementów, które faktycznie dają aż tak realną zmianę w treningu. Jasne, że przed treningówki macie więcej siły, tylko że kreatyna działa troszeczkę w inny sposób, e, gdzie po przetreningówce jesteście po prostu bardziej pobudzeni, a tu po kreatynie macie po prostu więcej siły. Więc tak wygląda moje spojrzenie na temat redukcji, a utrzymania tkanki mięśniowej. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę. E, jeżeli chcecie więcej posłuchać na różne tematy treningowo-dietetyczne, to zadawajcie pytania w opisie, e, czy ogólnie tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i oczywiście widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!